Do rozwiązania mamy belkę prostą, ale na początek może przyjmijmy sobie pewien schemat, według którego będziemy się posługiwać krok po kroku w celu rozwiązania tego zadania. Ja już tutaj mam przygotowany schemat, a więc zacznijmy od punktu pierwszego. Znakowanie wartości sił i reakcji. Więc przyjmijmy sobie, że ze znakiem dodatnim będą wszystkie nasze siły i reakcje działające pionowo do góry oraz siły i reakcje poziome działające w prawo oraz moment kręcący zgodnie z ruchem wskazówek zegara. To będą nasze wszystkie dodatnie. Teraz ujemne. To będą nasze siły i reakcje działające pionowo w dół, siły poziome działające i reakcje w lewą stronę oraz moment kręcący przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. I tak wartości będziemy zapisywać ze znakiem dodatnim i ze znakiem ujemnym. <clears throat> Następnie przejdziemy do punktu drugiego, wyznaczyć reakcję w podporach. A więc tu mamy podporę przegubową przesuwną. A więc mamy tu jedną reakcję, jedną reakcję pionową. Tu mamy podporę przegubową nieprzesuwną, a więc mamy dwie reakcje. Jedna reakcja działająca pionowo do góry oraz druga reakcja działająca poziomo. To jak przyjmujemy zwroty, nie ma znaczenia, tylko trzeba pamiętać o naszym znakowaniu, jakim sobie przyjęliśmy. Czyli te dwie reakcje będą znakiem dodatnim, a ta reakcja będzie ze znakiem ujemnym. Tylko co jest najważniejsze, jeżeli raz przyjmiemy zwroty, to musimy się ich trzymać do końca rozwiązania zadania z takimi samymi znakami. Przechodzimy do punktu trzeciego, stopień statycznej niewyznaczalności, czyli nasze S S N to jest liczba reakcji minus liczba przegubów minus trzy. Może sobie zapiszmy, że L R to jest liczba reakcji.
L P to jest liczba przegubów, a nasze trzy to jest stan równowagi. Jest to liczba stała. Więc nasze S S N równa się, ile mamy reakcji w tej belce? Raz, dwa, trzy. Czyli trzy reakcje minus przegubów nie mamy, a więc piszemy zero i liczbę stałą trzy. Więc nasze S S N równa się zero, a więc jest to belka statycznie beznaczelna. Następnie musimy obliczyć wartości reakcji w podporach. Aby to zrobić, możemy skorzystać z trzech równań. Sumy rzutów na oś X, sumy rzutów na oś Y oraz sumy momentów na dowolny punkt. Nasze I to jest dowolny punkt. A więc skorzystajmy może z sumy rzutów względem osi X. Najpierw sobie oznaczmy te podpory. Niech to będzie nasza podpora A. Tu niech będzie podpora B. Napiszmy sobie, że to jest reakcja V A, tutaj V B, a tutaj H B. Skąd V i H? A więc V to jest od słowa vertical. Jest to reakcja pionowa. Już sobie zapiszmy. A H pochodzi od słowa horyzont. I jest to pozioma reakcja.
A więc obliczmy sobie, tak jak mówiłem, względem osi O X. Na osi O X ile mamy reakcji i sił? Mamy tylko jedną reakcję, reakcję H B. Oczywiście musimy pamiętać, że ona jest ze znakiem ujemnym, czyli minus H B równa się zero, bo nie mamy więcej reakcji ani sił, a więc H B równa się zero. I to sobie zapiszmy, że H B równa się zero. Następnie, jakbyśmy chcieli obliczyć względem osi O Y, no to nie wyliczymy, będziemy mieli dwie niewiadome, V A i V B. Więc musimy sobie wyliczyć względem dowolnego punktu. Więc wybierzmy sobie może punkt względem punktu B. Jak to najłatwiej i prościej wytłumaczyć? Może na zasadzie wiatraka. A więc wyobraźmy sobie, że w punkcie B stawiamy wiatrak, może bardziej dokładnie śmigło od wiatraka. A więc tak, reakcja V A działająca do góry uderzy nam w śmigło od dołu, a więc wiatrak będzie się poruszał w prawą stronę. Wyobraźmy sobie może, że to śmigło wiatraka jest rozciągnięte do końca naszej belki. A więc ta siła V A uderza wiatrak od dołu, a więc śmigło wiatraka obraca się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Czyli nasza reakcja V A zgodnie z tym, co przyjęliśmy, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, będzie dodatnia. A więc sobie zapisujemy, że V A jest dodatnie i mnożymy razy odległość, razy ramię. Nasza odległość do punktu B jest, wynosi cztery.
Następnie siła pionowa działająca w dół uderzy nam śmigło wiatraka od góry, a więc śmigło zacznie poruszać się w lewą stronę, czyli będzie na pewno na minusie, zgodnie z tym, co przyjęliśmy, czyli minus dwadzieścia pomnożone przez ramię, czyli razy dwa. Następnie <clears throat> siła V B uderza nam prosto w środek naszego skrzydła wiatraka, więc nie zadziała na ten wiatrak. Ani nie poruszy się ten wiatrak w prawo, ani też w lewo, bo uderza w sam środek tego skrzydła. Siła H B no jest równa zero, więc nie działa tutaj żadna reakcja, ale jakby była różna od zera, to również by nam nie podziałało, nie podziałała na ten wiatrak, bo również by uderzała w sam środek skrzydła tego wiatraka, więc by nie zadziałał ani w lewą stronę, ani w prawą stronę. Więc przyrównujemy tą reakcję już do zera. I wyliczamy cztery V A minus czterdzieści równa się zero, to cztery V A równa się czterdzieści dzielone przez cztery, V A równa się dziesięć kilonewtonów. I tu sobie zapiszmy może. Ok, i teraz już byśmy mogli sobie obliczyć reakcję V B sumy rzutów na oś Y, ale sumę rzutów na oś Y zostawmy sobie na, na sam koniec w celu sprawdzenia naszych obliczeń. Więc teraz może obliczmy sobie naszą reakcję V B z sumy momentów względem punktu A. Teraz ta sama zasada rozwiązywania działań jak w przypadku punktu B. Tylko teraz musimy sobie wyobrazić, że ten wiatrak znajduje się w punkcie A. Może narysujmy to sobie.
Wyobraźmy sobie, wyobraźmy sobie, że teraz ten wiatrak jest w punkcie A. Czyli tu mamy siłę V A równą dziesięć kilonewtonów. Tu mamy V B. Tu mamy nasze H B równe zero. A to jest nasza siła P równa dwadzieścia kilonewtonów. A więc tak. Siła V A uderza w sam środek wiatraka, więc nie będzie miała żadnego wpływu na ruch naszym wiatrakiem, ani w prawo, ani w lewo. Więc nie piszemy siły V A, reakcji V A. Siła P zadziała nam na wiatrak. Oczywiście wyobrażamy sobie tak za pierwszym razem, że ten wiatrak jest rozciągnięty na szerokość naszej belki. Siła P, uderzając nasz wiatrak od góry, wiatrak zacznie poruszać się w prawą stronę, a więc siła P zgodnie z przyjętymi znakami będzie dodatnia, a więc dwadzieścia pomnożone przez ramię. Tu wiemy, że jest ramię dwa od siły P, czyli razy dwa. Następnie siła H B jest zerowa, to i tak nie ma żadnego wpływu, ale tak jak mówiłem, by była dodatnia, to uderza nam w środek tego śmigła, to też by nie podziałała na nasz wiatrak. Wiatrak by się nie zakręcił ani w lewo, ani w prawo. I siła V B Uderzy nam wiatrak od dołu, a więc wiatrak zacznie poruszać się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, a więc ze znakiem minus będzie V B pomnożone przez naszą odległość. Nasza odległość jest od punktu B do A wynosi cztery, czyli razy cztery. I przyrównujemy to do zera, a więc wyliczamy minus cztery V B równa się minus czterdzieści dzielone przez minus cztery, to nasze V B wynosi dziesięć kilonewtonów. No i teraz musimy dokonać sprawdzenia. Może już tutaj sobie napiszmy nasze sprawdzenie. Powiedzieliśmy sobie, że przyjmiemy sumę rzutów na oś Y. A więc na oś Y działa nam siła V A pionowo do góry, a więc będzie ze znakiem dodatnim, znaczy reakcja, reakcja V A. Następnie siła B ze zwrotem na dół, czyli będzie ujemna, oraz reakcja V B ze zwrotem do góry, czyli będzie dodatnia. To przyrównujemy do zera, a więc zero równa się zero, czyli lewa strona równa się prawej. I mamy sprawdzone, że zadanie zostało poprawnie obliczone.